Cześć, ja mam na imię Konrad i dzisiaj przeanalizujemy mowę ciała Joanny, mamy 3,5-letniego Kacperka, o której prawdopodobnie każdy z Was słyszał. Na samym początku zaznaczę, że sprawa jest dość delikatna, nie jest zamknięta, prokuratura jeszcze bada trochę rzeczy, dlatego podejdziemy do tego materiału z dość dużym dystansem. Dostałem wiele wiadomości, że detektyw Rutkowski, który zaangażował się w tą sprawę, jest showmanem, że on nic tam nie robi, że tylko pokazuje swoją twarz, że Joanna ukrywa prawdę na temat dziecka i tak dalej, i tak dalej. Dzisiejszą analizę opieram na materiałach z kanału na YouTubie Patriot24 TV. Na tyle, na ile mogłem, powyciągałem interesujące rzeczy, które być może przydadzą Ci się w życiu, ponieważ są pewne gesty, zachowania, które nie są widoczne, takie jawne, takie oczywiste, a prawdopodobnie często pojawiają się w życiu każdego z nas. Dlatego obserwuj bacznie inne osoby, ponieważ dużo możesz się o nich dowiedzieć właśnie z mowy ciała. No to co? Przejdźmy do rzeczy. Na samym początku chcę rozwiać wątpliwości, ponieważ wiele osób mówi, że Joanna jest morderczynią swojego dziecka. Dla niektórych jest to absurdalne, niektórzy mocno trzymają się tej teorii. Ja chcę pokazać prawdziwy smutek i udrękę, którą przeżywa Joanna.
Wtedy wypłynie ciało. Chyba że się podczepiło pod gałęzie i nie wypłynie.
To nie ja podłożyłem tą muzykę, podłożyły to osoby, które montowały ten film. Niemniej jednak widać na twarzy Joanny prawdziwy smutek. Nie jest to zbyt jakieś odkrywcze, ponieważ można powiedzieć, że każdy głupi by to zauważył. Niemniej jednak w innych sytuacjach również widać, kiedy Rutkowski opowiada o tym, że jej dziecko może już nie żyć, może zaczepiło się o jakiś konar czy o coś innego, to widać wyraz dużego smutku na twarzy Joanny. Większość z nas nie była w takiej sytuacji, w jakiej została postawiona Joanna, więc ciężko jest sobie wyobrażać, jakbyśmy reagowali. Niektórzy mówią, udziela wywiadu, więc gdyby mi zginęło dziecko, to ja nie byłabym w stanie udzielić takiego wywiadu. Człowiek jest w dość dużym szoku, wiele sytuacji robimy bardzo emocjonalnie i czasami mamy potem po czasie wrażenie, że w życiu byśmy tego nie zrobili, a mimo to to zrobiliśmy. Dlatego też postarajmy się takie myśli odrzucić na bok, kiedy analizujemy zachowanie innej osoby.
No dobrze, że schodziliśmy teraz.
Tak.
Dzięki.
Zresztą 12 dni poszukiwań to trudny, trudny czas dla pani był bardzo.
Bardzo. Nieprzespana noc, jak mówiłam.
Zwróćmy uwagę to, co dzieje się za plecami Joanny. Zobaczmy na Maję Rutkowską, żonę Krzysztofa. Zwróć uwagę, że obejmuje ją rękami, dodaje jej otuchy, w pewien sposób być może ją ustawia do kamery. Później widać głęboki wdech i takie wypuszczenie powietrza spokojne.
Trudny czas dla pani był bardzo.
Bardzo. Nieprzespana noc, jak mówiłam.
Takiego zachowania nie mamy zwykle, kiedy rozmawiamy z kimś o niebie, kiedy rozmawiamy z kimś o zakupach albo sytuacja jest dla kogoś obojętna. Widać, że ta sytuacja mocno przejmuje Maję.
Drugi od Rafała, żebym przyjechała tu na most.
A co widział ten kolega, który był?
Nie wiem, z Mariuszem było ciężko się do tej pory dogadać, ponieważ on no ciężko przeżywa to do tej pory.
Przeżywa to bardzo, tak.
Ma pani kontakt z partnerem?
Nie, żadnego. Nie, ani telefonicznego. Pandemia jeszcze
Zwróć uwagę teraz na tą sytuację. Nie patrz teraz w kategoriach, że Joanna jest w jakiś sposób winna śmierci swojego dziecka, ale pytanie dziennikarza wywołało w Joannie specyficzne zachowanie. Zobacz jeszcze raz, co będzie robić.
do tej pory.
Przeżywa to bardzo, tak.
Ma pani kontakt z partnerem?
Nie, żadnego. Nie, ani telefonicznego. Pandemia jeszcze jest.
I też ta kwestia się cały czas
Użyła manipulatora, zaczęła drapać się w okolicy ucha, zasłaniać, opuściła wzrok w dół. Pokazuje to, że osoba czuje się mocno niekomfortowa w tej konkretnej sytuacji i stara się dodać sobie jakoś otuchy. Zobaczmy na te dwa zachowania i porównajmy je jedno z drugim.
To do tej pory.
Przeżywa to bardzo, tak.
Ma pani kontakt z partnerem?
Nie, żadnego. Nie, ani telefonicznego. Pandemia jeszcze
To nie potwierdzam tego absolutnie, ani nie zaprzeczam, jakby. Nie będę komentować tego w ogóle.
Każdy z nas ma pewne wzorce zachowania, które się powtarzają czy też powielają. Jak jesteś w sytuacji zagrożenia, jesteś gotowy do walki, możesz wypiąć pierś, rozłożyć ręce i powiedzieć co? To pokazuje, że jesteś gotowy do walki, nie? Że jesteś gotowy na konfrontację. W sytuacji, kiedy ktoś do ciebie wyskoczy drugi i powie zaraz cię strzelę i osoba z takiej postawy zamknie się albo zrobi krok do tyłu, to pokazuje jasno, że boisz się konfrontacji, że no już nie stoisz tak stabilnie, jak stałeś przed chwilą. W tym wypadku, kiedy Joanna dostała pytanie od dziennikarza, opuściła wzrok. Zaczęła się drapać. Może to świadczyć o tym, że jednak jakiś kontakt ze swoim partnerem ma. Nie może tego powiedzieć przy dziennikarzach, ale być może jakiś kontakt pojedynczy z policją, przez policję może być. Nie mówię, że to jest na pewno, tak się jedynie domyślam, ponieważ takie zachowanie zdradza informację. Zwróć jeszcze uwagę, że przez dłuższy czas Krzysztof Rutkowski w żaden sposób się nie poruszył. Kiedy to pytanie zostało zadane, od razu się poruszył.
Było ciężko się do tej pory dogadać, ponieważ on No ciężko przeżywa to do tej pory.
Przeżywa to bardzo tak.
Ma pani kontakt z partnerem?
Nie, żadnego. Nie, ani telefonicznego.
I do tego jeszcze lekkie przymknięcie ust. Czyli przez jakiś czas w ogóle czujesz się komfortowo na tyle, że jesteś w jednej pozycji, słyszysz pytanie, na które ktoś nie może odpowiedzieć, czujesz w pewien sposób stres w swoim ciele, więc poruszasz się. Mogę się tylko domyślać, że detektyw mógłby pomyśleć, żeby tylko ona się nie wygadała, więc musiał mieć takie pewne rozluźnienie, poruszenie swoim ciałem. Domyślam się, że część z Was ogląda ten film jako pierwszy na moim kanale, że jeszcze nie są zaznajomieni z tematem mowy ciała, po prostu komunikacji niewerbalnej, więc jeżeli temat Cię do tej pory zainteresował, zapraszam na swoją stronę, która wyświetla się tutaj albo też w opisie filmu. Tam więcej informacji na temat mowy ciała, czy też kursy stacjonarne albo online.
Do tego, że wynik jest dla matki oczywiście dramatyczny, niemniej jednak innego ja nie brałem pod uwagę. Nie brałem pod uwagę żadnego wątku kryminalnego, o którym tak szeroko wszyscy mówili, gdzie informacje, które my dostawaliśmy do biura, były zupełnie irracjonalne.
Zwykle każde zachowanie ma jakieś znaczenie. W momencie, kiedy spadną Ci włosy do przodu, masz długie włosy, więc odrzucasz je do tyłu. Z jednej strony może by to być dla Ciebie wygoda, żeby Ci, nie wiem, lepiej się czujesz wtedy, kiedy masz włosy z tyłu, ale z drugiej strony może to pokazywać, że zalotnie odsłaniasz szyję, żeby potencjalny partner dostrzegł Twoją delikatność czy też jędrność skóry. Na pewno doskonale znasz ten temat. W tym wypadku detektyw Rutkowski zakasa rękawy. On pokazuje, że jest przekonany do tego, co mówi, pokazując stanowczość. Jeżeli zauważysz w takiej sytuacji, że z kimś rozmawiasz i rozmowa staje się dość napięta i ktoś zakasa rękawy i na Ciebie patrzy, mam nadzieję, że zrozumiesz, że ten gest pokazuje, że zaczyna się konfrontacja. Jeżeli inna sytuacja, rozmawiasz z kimś i ktoś zakasa rękawy i mówicie na przykład o jakimś wspólnym przedsięwzięciu albo o jakiejś inwestycji, no to może wskazywać to na to, że ta osoba jest gotowa do działania. Więc jeszcze inna sytuacja, wyobraź sobie, że jesteś na jakimś spotkaniu z klientem, negocjujecie cenę albo coś i on mówi, że on jest w ogóle nieprzekonany. Nie. No to wiadomo, że jest przekonany, ale wróćmy do sprawy z Joanną.
Tego wywiadu, prawda? Tak.
Dokładnie. Nie wiem, czy by mi ktoś powiedział. Ja się po prostu schodziłam i przypadkowo myślałam.
Czy pani szukała sama dziecka chodząc tu do redakcji?
Oczywiście. Oczywiście, że szukałam i mieszkańcy wiedzą o tym bardzo dobrze Nowogródce, bo nieraz nawet wzywali patrol policji.
W tym wypadku Joanna skierowała się w stronę Mai. Widać, że ma w niej oparcie i patrzenie na kogoś opowiadając innym osobom o czymś, to jest ewidentna oznaka tego, że szukam potwierdzenia w innych, w sensie, żeby oni zgodzili się z moimi słowami.
Zamknięty, ciało nawet jest w stanie wypłynąć po 3 dniach od momentu utonięcia.
Ale tutaj myślę, że ta sytuacja by nie nastąpiła.
Ok, pokazałem Ci teraz krótki materiał, prawdopodobnie patrzyłeś, patrzyłaś na Joannę, ale zwróć uwagę na Maję. Jeszcze raz.
Ciało nawet jest w stanie wypłynąć po 3 dniach od momentu
Ok, Twój wzrok został na niej skupiony. Puszczę play i zatrzymam w odpowiednim momencie i chciałbym, żebyś domyślił, domyśliła się, co Maja by chciała teraz zrobić.
utonięcia.
Nie było dużej różnicy w zachowaniu jej ciała, niemniej jednak otworzyła usta. Zobacz jeszcze raz.
Ciało nawet jest w stanie wypłynąć po 3 dniach od momentu utonięcia.
Otworzyła usta na chwilę, widać było, że chce coś powiedzieć, wstrzymała się, zamknęła usta i za chwilę będzie mówić. Dlaczego o tym mówię? To tak może trochę odchodząc od tematu całej tragedii, o której mówimy, że obserwuj uważnie rozmówcę, bo czasami ktoś chce coś powiedzieć, ale on tego nie mówi. Widać, że już jest prawie gotowy. Wyobraź sobie ucznia, nie? W szkole. Chce coś powiedzieć, rozchyla usta i zamyka. To wtedy, kiedy nauczyciel powie, hej, powiedz śmiało, co masz do powiedzenia? No to wtedy ta osoba jest bardziej skłonna powiedzieć, niż jak po prostu ma zamknięte usta, bo nie wiadomo, czy w ogóle coś chciała powiedzieć. W tym wypadku, jeżeli zobaczysz, że ktoś podczas zwykłej rozmowy, czy jakiejkolwiek, w jakiej jesteś, robi tak, to chce coś powiedzieć. W tym momencie dobrze jest zapytać, hej, masz coś do powiedzenia? Śmiało, podziel się tym z nami.
Z pewnością mocno dramatyczna i horrorem tutaj dla Asi, której pomagamy. Chciałbym zaznaczyć, że Biuro Rutkowski robi to zupełnie bono, zupełnie bezpłatnie. Akcja, którą podejmujemy, będzie przez nas prowadzona do końca, do zakończenia odnalezienia dziecka żywego lub niestety martwego. Takie przyjmujemy warianty.
Mówiłem na początku materiału, że w sytuacjach, kiedy Rutkowski czy też inne osoby mówią o tym, że Kacperek może nie żyć, w matce widać dużą udrękę i smutek. I tutaj jest kolejny przykład właśnie tej reakcji. Ktoś z Was może powiedzieć, że to jest udawane. No, mnie to nie przekonuje, że to zachowanie jest udawane.
Bono, zupełnie bezpłatnie. Akcja, którą podejmujemy, będzie przez nas prowadzona do końca, do zakończenia odnalezienia dziecka żywego lub niestety martwego. Takie przyjmujemy warianty.
Zanim zakończymy ten materiał, chcę jeszcze powiedzieć, że detektyw Rutkowski w wielu komentarzach jest nazywany showmanem, ekscentryczną osobowością, która tylko się pokazuje. Niektórzy nazywają go pajacem, bo się w jakiś tam sposób ubiera. I nie mnie to oceniać. Uważam, że wiele spraw rozwiązał. Nie traktuję go znowu zaś jako wielki autorytet, ale Uważam, że chociażby w tej sprawie z Joanną i Kacprem i też ojcem, czyli Rafałem, zrobił na tyle dużo dobrego, że chociażby swoim autorytetem wsparł Joannę, dając jej otuchy, że ktoś taki jak on, postać medialna, przyczyniła się do tej sprawy. Część z Was na pewno śledzi dokładnie tą sprawę, interesuje się nią, obejrzała wiele filmów, przeanalizowała wersję zdarzeń Joanny, tego co ustaliła razem z ekipą biura Rutkowskiej i tak dalej, i tak dalej. Na tyle, na ile mam informacji, podobno ojciec był poszukiwany. Zostało mu 180 parę dni odsiadki, wrócił z Niemiec, być może był tam w pracy i był na kwarantannie u siebie tam na działce czy w domu, mniejsza o to. I że policja miała cały czas do niego wgląd. W momencie, kiedy stało się to, co się stało, zamknęli go. Był w stanie nietrzeźwości. Dochodzili tam, że wypił jakąś małpkę, 200 gram alkoholu. Co to było? No niestety nie wiem. Sprawa dość tajemnicza, ponieważ nie możemy wysłuchać wersji Rafała, jak to wszystko wyglądało. Zgodnie z tym, co powiedział detektyw Rutkowski, wszystko ma dość niefortunny bieg zdarzeń, ponieważ na moment spuścisz dziecko z oczu, ono zrobi sobie niemałą krzywdę, matki nie było na miejscu, prawdopodobnie Rafał wtedy po zaginięciu dziecka wypił alkohol, być może z tego, że nie wiedział, co ma teraz zrobić, różnie ludzie reagują, no i wyszło tak, jak wyszło. Niemniej jednak nie doszukiwałbym się tego, co wiele osób w komentarzach piszą, że ktoś tam mógłby zamordować dziecko, ponieważ Joanna wygląda na osobę, która kocha swoje dzieci i nie byłaby w stanie, nie byłaby skłonna zrobić czegoś złego.
To jest tak jakby dziecko się rozpętało. No. I ja pojechałam zawieźć go.
Zwróć uwagę teraz na dłonie, które rozkłada Joanna. Pokazują one bezradność. Kiedy pytasz kogoś, czy ktoś jest gotowy do działania i ktoś zrobi jasne, to nie powinieneś wierzyć temu, że jasne, bo wcale nie jasne. Takie rozłożenie dłoni pokazuje bezradność, to, że nie wiemy, co zrobić w tej sytuacji. Ostatnie to, co dla Ciebie przygotowałem, to słowa, których używa Joanna, ponieważ w pewnym odstępie czasu zostaje zapytana o koparkę. Często podczas przesłuchań zadawane są pytania kilkakrotnie o przebieg zdarzeń, czy też o jakiś detal, aby sprawdzić, czy osoba przesłuchiwana cały czas powiela tą samą wersję. Ponieważ czasami zdarza się tak, że kiedy mamy kłamstwo w swojej głowie i odtwarzamy je, to zmieniamy jego bieg wydarzeń. Czasami mówimy, że coś zrobiliśmy po tym, albo czasami, że w ogóle czegoś nie zrobiliśmy, chociaż że powiedzieliśmy 10 minut temu albo dzień wcześniej, że coś wykonaliśmy. To są dość istotne rozbieżności, które mogą wpływać na niekorzyść sprawcy.
Nigdy tak jeszcze szybko nie byłam w Zebrzydowej. On krzyczał, on płakał, on dosłownie był w takim szoku i mówi, kurwa, koparkę znalazłem, znalazłem tą koparkę. Ja o koparce nie wiem, bo nic policja mi nie chce powiedzieć.
Okej, usłyszałeś to, co powiedziała Joanna. Zobaczmy, co powie później.
Rodzice koło mojego domu mieszkają. I właśnie jak on odebrał Karola, to ja zaczęłam dzwonić na 112. A patrol był w ciągu 10 minut tutaj.
A co z tą koparką, bo pani mówiła, że się bawił jakąś zabawką, no?
Tak. Ja nie, że on się bawił. Ja wiedziałam wtedy, bo Rafał mi powiedział, to jak jechaliśmy na Zebrzydową, on był wtedy w szoku takim, że mówi, kurwa, znalazłem tą koparkę, znalazłem jego koparkę. Tylko że ja nie wiem, czy on mówi, że znalazł ją w rzece, bo on nie powiedział, że w rzece ją znalazł, ani nie powiedział, że gdzieś na trawie. On po prostu powiedział, że znalazł tą koparkę, którą on się miał bawić w rzekomej piaskownicy, która jest tutaj, o.
Jak widzisz, Joanna opisała tą samą sytuację w pewnym odstępie czasu. Te słowa, których użyła, pokrywają się jedna wersja z drugą. Pokazuje to na jej prawdomówność, czy też na przygotowanie, że coś takiego, że taka sytuacja miała miejsce, choć faktycznie miałaby nie być. Niemniej jednak, jeśli obserwujesz całokształt tej sprawy, tego jak zachowuje się Joanna, to po prostu wierzysz, że nie jest sprawcą i że to, co się wydarzyło, to nie jest wymyślony przez nią scenariusz. No to co? To wszystko, co dla Ciebie przygotowałem. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zapraszam do obejrzenia innych filmów oraz do zajrzenia na moją stronę internetową. To już wszystko, co dla Ciebie przygotowałem. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście podziękowania dla Jakuba, to on zajął się montażem w tym filmie. Do zobaczenia. Cześć.